Proszę Państwa, dzień dobry. Otwieram czterdziestą trzecią sesję.
Ale Jarek, ale bramkarza trzeba.
Sesję otwieram czterdziestą trzecią Rady Miejskiej w Lubsku, sesję nadzwyczajną. Informuję, że obrady Rady, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Przypominam o obowiązujących zapisach RODO oraz o przestrzeganiu zasad bezpieczeństwa związanymi z COVID dziewiętnaście. Witam serdecznie panu, Panie i Panów Radnych, Pana Burmistrza Janusza Dudojcia, Panią Skarbnik Annę Górską, panią Joannę Medyk, panią Gabrielę Chładkiewicz, Biuro, Biuro Rady Miejskiej. Witam przedstawiciela mediów. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum. Wobec powyższego Rada będzie mogła podejmować prawomocne uchwały. Porządek obrad. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lubsko na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubsko na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Punkt czwarty. Zakończenie sesji. Przystępujemy do punktu drugiego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lubsko na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę Panią Skarbnik Annę Górską o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, zostały Państwu w bardzo krótkim okresie czasu przedstawione dwa projekty uchwał. Ostatni, który Państwo otrzymaliście, powoduje zwiększenie strony przychodowej i strony wydatkowej o dwieście tysięcy złotych w związku z otrzymaną w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nagrodą w konkursie Rosną za odporność i środki te gmina zamierza przeznaczyć na, na zakup dwóch samochodów. Jeden do Urzędu Miejskiego w Lubsku, drugi dla O S P.
Mhm.
W tej sprawie, jeżeli można parę sekund.
Proszę.
No to te samochody są <clears throat> bardzo przystosowane do przewozu osób.
Proszę niżej mikrofon, Panie.
Mieliśmy, mieliśmy z tym, no, z tymi zadaniami jako gmina właśnie w ramach pandemii problemy. Na dzisiaj, no, jeżeli chodzi o S P, no to samochód z takim podjazdem, no, z wózkiem do, do, do obsługi osób niepełnosprawnych. Myślę, że pieniądze bardzo dobrze wykorzystane. Do tego trzeba będzie się jeszcze rozliczyć w ramach tej nagrody i będą musiały być pojazdy oznakowane z hasłem szczepmy się i, i, i no dlatego to są pieniądze znaczone i trzeba wybrać tak <clears throat> formę, formę taką, żeby była jak najbardziej no, potrzebna. Tak jak karetka do szpitala, tak tutaj do obsługi takiej technicznej, to myślę, że, że bardzo dobrze. I osobowo, i, te, i, i, i sprzętowo będzie można mobilnie y, działać. Y, nadzieja jest, że to się kiedyś skończy, ale, ale trzeba się zbroić Że, że, że jednak trochę to potrwa, nie? Dlatego myślę, że to bardzo dobrze, tylko to na dwieście tysięcy złotych.
dwieście tysięcy złotych, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, jeśli chodzi o samochód dla urzędu.
Jaka kwota jeszcze raz?
dwieście tysięcy złotych.
dwieście.
E, wstępnie oczywiście, e, tak.
Tyle pan Dytka wymyślił.
Kwota może ulec jeszcze zmianie.
No, przede wszystkim to chodzi o ten bus do, do, do O S P, tak?
sto trzy tysiące złotych.
To akurat, znaczy się, no jest, jest O S P, ma pięćdziesięciopięciolecie O S P Górzyn i w Górzynie no akurat takiego samochodu nie mają.
A to, a to jest O S P dedykowane jakiemuś O S P, czy ogólnie to będzie do...
Ten ostatni, który był, został skasowany. No do tego trzeba mieć uprawnienia do przewozu i do pierwszej pomocy. Oni to wszystko mają. No jest taki pomysł, że w ramach tego działania właśnie antykowidowego, no jest okazja kupić taki samochód i po to, żeby no służy, służy.
Zresztą prosili o ten samochód.
Tak.
Może nie aż taki, że nie wiedzieli, że, że będzie aż taki.
No nie, ale jak już jest okazja kupić bardzo dobry samochód na dziesięć lat na, na zaś, a nie taki byle jaki.
Pozostałe zmiany. Zwiększenie strony dochodowej o dwieście czterdzieści trzy złote i zwiększenie strony wydatkowej o czterysta złotych e, związane z realizacją zadania przebudowa dróg wewnętrznych w zakresie budowy ścieżki pieszo-rowerowej wraz z rekreacyjną infrastrukturą. E, tutaj gmina jutro podje-, e, pojedziemy jutro z burmistrzem podpisać umowę, umowę na dofinansowanie i będziemy realizować zadanie. Jeśli chodzi o pozostałe zmiany w części wydatkowej, w większości służą przesunięciu środków tak, aby można było zapłacić e, energię elektryczną w zakresie oświetlenia ulicznego e, i e, zwiększenie, jeśli chodzi o e, energię elektryczną na Urzędzie Miejskim właśnie. W Lubsku, przepraszam bardzo.
Dziękuję bardzo. W związku ze zmianami do projektu uchwały z dnia trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego proszę o przeprowadzenie głosowania nad przyjęciem ostatecznej wersji projektu uchwały z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lubsko na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę o uruchomienie głosowania. Jednogłośnie. Czy coś jeszcze Państwo chcą zapytać, czy przystępujemy od razu do głosowania zmiany uchwały budżetowej? Pani Skarbnik chce coś jeszcze dodać?
Nie.
Nie. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lubsko na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę o uruchomienie głosowania.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lubsko na rok dwa tysiące dwudziesty drugi została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do punktu trzeciego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubsko na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Szanowni Państwo, tutaj także zostały Państwu przedstawione dwa projekty uchwały. Ten drugi e, projekt sygnowany czwartego lutego dwa tysiące drugiego wprowadza e, po stronie przychodów e, i wydatków dwieście tysięcy złotych. Jest konsekwencją podjętej przed chwileczką uchwały. Jeśli macie Państwo jakieś pytania i jest potrzeba omawiania.
Też
Nie, to było przesunięcie było z tego, co doczytałem, tak?
Tak, wprowadzamy po stronie przychodów dwieście tysięcy złotych w związku z tą nagrodą. Po stronie wydatków zabezpieczamy dwieście tysięcy złotych na zakup samochodu. Dodatkowo zmienia nam się kwota deficytu budżetu, bo on ulega zwiększeniu o dwieście tysięcy złotych. I w, prze-, i w przedsięwzięciach następuje zmiana limitu dla realizacji zadania związan-, związanego z budową ścieżki pieszo-rowerowej na Zalewie.
dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa ma pytania? W związku ze zmianami do projektu uchwały z dnia trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego proszę o przeprowadzenie głosowania nad przyjęciem ostatecznej wersji projektu uchwały z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubsko na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Proszę o uruchomienie głosowania. Jednogłośnie. I teraz podobnie, czy mają Państwo jeszcze pytania, czy Pani Skarbnik chce coś jeszcze dodać, czy przystępujemy do głosowania projektu uchwały?
Już nic.
Wszystko. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubsko na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego szóstego. Proszę o uruchomienie głosowania. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie czternastoma głosami za. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję wszystkim za udział i zamykam obrady sesji.
Koniec.